Uniwersum Obcego jest niezwykle brutalnym miejscem, w którym galaktyczne imperia toczyły między sobą wiele batalii o strefy wpływów w poszczególnych układach planetarnych. Wśród nich byli dobrze wam znani inżynierowie, ale i również predatorzy, którzy po niebotycznym skoku technologicznym związanym z rozgromieniem cywilizacji Amengi zaczęli pojawiać się w sektorach skolonizowanych przez inżynierów, bądź też na terenie ich planet badawczych. Witajcie na kanale GraczFun. W dzisiejszym materiale opowiem wam o relacjach między tymi gatunkami na podstawie jednego z komiksowych incydentów. Z góry dziękuję za pozostawienie lajka i komentarza, bo pomaga to w rozwoju kanału. Setki lat przed założeniem ludzkiej kolonii więziennej na planecie Fiorina sto sześćdziesiąt jeden, zwanej też Furią, inżynierowie prowadzili tam liczne badania związane z kreacją nowego życia, które miały pomóc odtworzyć im gatunek doskonały i rozpracować problem blokady rozrodczej, która trapiła ich gatunek przez nadmierne eksperymenty. Mimo że planeta ta była wyjątkowo niegościnna, gdyż wiały tam huraganowe wiatry, a temperatura na jej powierzchni wahała się od stu stopni w dzień do minus czterdziestu w nocy, inżynierowie z racji jej odległości od planety zwanej Rajem prowadzili tam pod specjalną biomechaniczną kopułą badania związane z modyfikowaniem genotypu ksenomorfów. Chcieli w ten sposób uniknąć ewentualnej katastrofy, gdyby mutanci w jakikolwiek sposób zdołali opuścić sektory badawcze i przeniknąć w statkach na najbliższe zamieszkane planety. Mieli już bowiem doświadczenie w takiej sytuacji, gdyż przez jedno z takich wydarzeń ich gatunek prawie wyginął miliardy lat wcześniej. Było to zresztą opisane w komiksie Obcy Apokalipsa Niszczycielskie Anioły. Jak się możecie domyśleć, placówka ta została namierzona przez skanery statku należącego do klanu Predatorów złej krwi, banitów, którzy nieustannie eksplorowali galaktykę, ponieważ nie mogli powrócić na Yautja Prime. Żądni krwi łowcy przypuścili szturm na biomechaniczną kopułę, powodując awarię zasilania, która uwolniła hybrydy neomorfów i ksenomorfów z sektorów badawczych, co skutkowało rozpoczęciem wielkiego polowania. W korytarzach ociekających śluzem i wyglądających jak trzewie wielkiego obcego, predatorzy walczyli przeciwko inżynierom uzbrojonym w karabiny, strzelające między innymi pociskami z czarnej mazi. Podobne cacko w późniejszym okresie wpadło nawet w ręce ludzi, a mianowicie w ręce Galgo Heldera, który otwarcie współpracował z predatorami. Opowiada o tym cała seria komiksów, w tym między innymi Prometeusz, Życie i Śmierć. Jak się możecie domyślać, sytuacja mocno się skomplikowała po kilku godzinach walk, gdyż ksenomorfy zdołały zaimpregnować kilku inżynierów, po czym wyłoniły się z nich wyjątkowo niebezpieczne stworzenia zwane ultramorfami, które wyprostowane osiągały ponad cztery metry wzrostu. Sytuacja ta przekreśliła losy predatorów, ale i samych inżynierów, którzy błyskawicznie wycofali swoje siły z kopuły za pomocą statku podobnego do tego z filmu Prometeusz. W eksperymentalnej lokacji pozostały jedynie niedobitki Space Jockeyów i Predatorów, które starały się odeprzeć bezpośrednie ataki nowego gatunku obcych. Niestety finalnie inżynierowie odlatujący statkiem zauważyli jedynie wielką eksplozję, która rozsadziła biomechaniczną kopułę, co świadczyło o tym, że ostatnie siły Predatorów poległy w walce z nowym zagrożeniem. Ostatnie komiksowe sceny przedstawiały rozmowę inżynierów, podczas której jeden z nich otwarcie powiedział, że te paskudne, zdziczałe zwierzęta znowu cofnęły nas o krok wstecz w drodze do boskości. Było to potwierdzenie, że drogi tych gatunków już wcześniej się przecinały i inżynierowie mieli już wyrobioną negatywną opinię na temat predatorów.
Moja biblioteka zasiliła się właśnie o angielskie wydania komiksów, które upolowałem w internecie, więc jeśli będziecie chcieli posłuchać ciekawych historii z lore Obcego i Predatora, piszcie śmiało w komentarzu. Tymczasem do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!